Witam z tej strony Dziadek ma Branie. W dzisiejszym filmiku wędkarstwo feederowe, przynęta pop-up.
Mamy dużą rybę. Mamy dużą rybę. O. Myślę, że to będzie amur. Na Watwersa wziął pomarańczowego. Poszedł na lewą stronę. Nie wiem, czy go wyciągnę. Chyba duża ryba. Myślę, że to poszedł na lewą stronę. Szuka gdzieś, żeby się zerwać. Patrzcie, jak pracuje fajnie ta wędka. Daiwa Aqualight do 100 gram wyrzutu. 330 cm długości. <clears throat> Dobra, powoli trzeba będzie już tam kombinować. Jednak to nie amur, tylko karp. Piękny, taki z 6 kg.
Mamy go. 6 kilo, zważę go. Chwila, moment. No nic, nie zważymy go, bo nie wiem, gdzie wagę mam. Ale wam przynajmniej pokażę. Myślę, szóstka, siódemka. Dobra, wypuszczamy rybę. Wypuszczamy ją. Piękna ryba. Piękna. Uciekaj. Na watwersa pobrał, zaraz wam pokażę na co dokładnie. Na tego watwersa pomarańczowego. Dobra, i do następnej. Prawie 9 kilo karp. Właśnie mi siadł. Dobra, wypuszczamy rybę. Nie nagrywałem. Na jedną kulkę orzechową. Piękny karp, jak widzicie. Kurde, ciężko było na feedera. Oj. Tak jakby więcej miał, kurde, jak z 10 kilo. O, bo mi rozwalił podbierak. O, dobra, poszedł. I elegancko. Piękna ryba. Dobra.
No tylko, że mi pokazuje, że 720 jest. O. Siedzi. O, będzie ładna ryba. To będzie ładna ryba. Wow. Będzie ładna ryba. I on mi pójdzie tam za ten, to już koniec. To już koniec będzie. Na Watwersa. Na Watwersa.
Patrzcie, jaki kolas. 10 kilo, myślę. Ale będę musiał przypon zmienić. Patrzcie. Patrzcie na niego. Tu jest moja ręka. O. Czekajcie. Tu jest moja ręka. A teraz zważymy go, ile ma. Dobra. Czekajcie. Także. Myślałem, że ma więcej. Ma 8 kilo. Ma 8 kilo. Że ma więcej. Dobra. Wypuszczamy go. Tak, żebyście widzieli, jak się go wypuszcza. Chwilę mu trzeba dać, żeby się, kurde, rozluźnił trochę, bo się zmęczył biedok. 8 kilo minus siatka. Podbierak. I na watfersa wziął. Ja pierdzielę. To są ja.